Komentarz. Rozwala mnie to, jak on podskakuje co chwilę. Czego się dla was nie robi? Challenge aktorski. Ty czytasz czerwony.
Spoko.
Czytam ci monolog. Być albo nie być. Pamiętasz?
Być albo nie być.
Co dalej?
Być albo nie być.
Być albo nie być. Oto jest pytanie. Powtórz.
Oto jest pytanie.
Powtórz całość.
Kto pyta, nie błądzi.
Co powiedziałeś?
Oto jest przysłowie.
Powtarzaj. Być albo nie, albo Jezu, zabiję cię.
Być. Albo. Nie, albo. Jezu, zabiję cię.
Nie, nie być albo nie być, nie być albo być.
Czy autor tej sztuki był debilem?
Ty jesteś debilem,
Ja jestem aktorem.
a jestem piekarzem.
Poproszę bagietkę.
A w ryj chcesz?
Nie ma bagietek?